W stworzeniu ślubu marzeń pomogą mi Agnieszka Dąbrowska, stylistka ślubna, Arkadiusz Wróbel, pirotechnik oraz Gabriela Prządka, dekoratorka. Moi drodzy, mamy parę, Dorotę i Artura. Ślub za miesiąc, wesele odbędzie się w tej sali. Kolor przewodni to kobalt. Gabi, co możesz zaproponować w tym kolorze?
Ciężko z kwiatami w tym kolorze, bo to jest kolor niekwiatowy. Możemy pomyśleć o tym, żeby wprowadzić ten kolor w dodatkach, zrobić coś totalnie nietypowego, czyli na przykład pofarbować niektóre ciekawe gatunki eukaliptusów. Wprowadzilibyśmy też kolor biały, żeby jednak to przyjęcie było świeże i kojarzyło się ze ślubem. Myślę, że delikatnie możemy wprowadzić kolor złoty.
Złoto, biel i różne odcienie koloru niebieskiego. Będzie pięknie.
Ale myślę, że jedną z najciekawszych rzeczy, jaką wprowadzimy tutaj do tej scenografii, to będą nietypowe nośniki, na których po prostu zamontujemy tą scenografię. No i to będą rzeczy, których oni nigdy wcześniej nie widzieli.
Te specjalne instalacje to ręcznie robione rynny, w których umieszczone zostaną kwiaty. Oni są na to gotowi?
Myślę, że oni są na to gotowi, bo jak mam doświadczenie z parami, a zrobiłam ponad 200 ślubów, to zawsze działa.
Dobrze, Arku. Młodzi marzą o pokazie fajerwerków, ale to chyba nie jest najlepsze miejsce.
Nie, nie, to jest park krajobrazowy, jest ryzyko pożaru. Z mojego doświadczenia mogę to odradzić.
Mówimy im nie, są ku temu realne argumenty, no ale nie możemy ich zostawić tak zupełnie bez niczego. Jakie masz dla mnie propozycje?
Słuchaj, zamiast tego możemy zrobić wewnątrz, tutaj na sali, świetny pokaz konfetti.
Dziewczyny, co wam się najbardziej podoba?
Kolor ten.
Ten.
Tak, osobiście skłaniam się ku temu.
Tak, to jest nasz kobalt.
No to kolor mamy taki. Fajnie też, że on jest błyszczący, bo te nie są takie błyszczące, a ten zrobi robotę. Rozumiem, że taki pokaz konfetti może być zarówno na zewnątrz, jak i w środku.
Tak, jak najbardziej.
My wybieramy środek. Czy ta wysokość jest wystarczająca?
Jak najbardziej, patrz.
Konfetti to świetny pomysł i zawsze robi wrażenie na gościach, a tym razem zrobi też wrażenie na młodej parze, która nic o tym nie wie. Taki 2-3-minutowy pokaz konfetti to koszt około 1200 zł. Czy te latające błyskotki zrekompensują Dorocie spektakularny pokaz sztucznych ogni? Nie sądzę. Dlatego postaram się załatwić młodym równie popularną rozrywkę.
Po prostu kochaj mnie, daj mi swe serce.
Megustar to popularny zespół wykonujący muzykę disco polo. W skład zespołu wchodzą Robert, Patryk i Sławek. Sprawdzę, czy mają wolny termin. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Agnieszko, chciałabym, żeby gdzieś stylizacyjnie ten kolor się pojawił.
No nie mów mi, że chcesz suknię ślubną w tym kolorze.
Nie, no bez przesady. <laughs> Myślę, że panna młoda ma już swoją wybraną kreację.
Łapię oddech.
Powiedziała, że jest w pełni gotowa, jeżeli chodzi o jej stylizację. Więc nie myślałam tutaj o niej.
Ja całym sercem zaopiekowałabym się mamami.
Mhm.
Zawsze się o tych mamach zapomina.
Też się zastanawiałam nad tym, żeby mamy miały właśnie w tym kolorze suknię, ale im się nie podobał ten pomysł, dlatego same mnie od niego odwiodły po prostu.
Kolor rewelacyjny.
Ten kolor. No właśnie, ale czy to musi być dokładnie ten kolor, czy różne odcienie niebieskiego?
Ale nie różne. Najróżniejsze, nawet od błękitu, poprzez szafiry, kobalty, nawet do granatu, który będzie takim kolorem szalenie eleganckim, dostojnym.
Mhm. Mhm. Moi drodzy, wygląda na to, że mamy opracowany plan działania. To z Agnieszką działamy od razu. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Agnieszko, do
Dzięki.
Dzięki.
pracy!